Wesołe, nie tak tętniące życiem i przede wszystkim pozbawione turystów. To wszystko związane jest oczywiście z trwającą pandemią i lockdownem, no bo gdzie mają przyjeżdżać turyści, skoro zamknięte są stoki, zamknięte są restauracje, zamknięta jest cała infrastruktura. Górale zapowiadają weto i walkę o otwarcie gospodarki. I właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać z przedstawicielami Konfederacji, którzy na Podhale przyjechali. Są posłowie Krzysztof Bosak i poseł Konrad Berkowicz oraz działacze Konfederacji, partii Korwin, Ruchu Narodowego Korony Grzegorza Brauna. No, Krupówki dzisiaj nie tak tętniące życiem, jak ma to miejsce zazwyczaj, szczególnie w szczycie sezonu, a dodatkowo dzisiaj kwalifikacje do Pucharu Świata w skokach narciarskich. Przygnębiająca atmosfera. No i może zacznę od Konrada Berkowicza, o to wrażenie, które tutaj Krupówki pozostawiają dzisiaj właśnie takie niezbyt ciekawe, niezbyt wesołe.
No ja bywałem nieraz na Krupówkach i na moje oko to jest tak maksymalnie 10% ruchu tego, co zwykle.
Przejdźmy się, może przespacerujmy się w takim razie tymi Krupówkami.
A to się zgadza ze statystykami podawanymi przez tu lokalnych przedsiębiorców, którzy mówią, że tak właśnie około 80-90% obrotu spadło. No, także, bo to nie tylko hotele, stoki, restauracje, ale to cały biznes powiązany z tym. Także to jest bardzo poważna rzecz. No tutaj się czasem w sezonie zarabia na cały rok i nagle ludzie są odcięci od źródła dochodu i dlatego przyszliśmy wspierać góralskie weto. Zwłaszcza, że tak naprawdę zgodnie z konstytucją, zgodnie z prawem można prowadzić działalność gospodarczą, tylko trzeba nie brać pod uwagę rozporządzenia, które jest bezprawne. No i właśnie tutaj już podobno co drugi, trzeci pensjonat zapowiedział, że za chwilę się otworzy i jeżeli to się stanie ruchem masowym, to administracja nie będzie w stanie tego wszystkiego kontrolować i stanie się to już zwyczajem. Mam nadzieję, że to spowoduje, że rząd wycofa się z tych bezprawnych i szkodliwych rozporządzeń.
No właśnie, nie tylko Podhale, nie tylko górale zapowiadają podjęcie działań, otwarcie swoich biznesów. Docierają do nas takie sygnały z całej Polski. No a to chyba dobra informacja dla przedsiębiorców z całego kraju właśnie.
No, bez powszechnej presji społecznej na rząd, żeby otworzyć gospodarkę, nic się nie zmieni. Posłowie PiSu i środowisko rządzące stworzyło swój własny układ zamknięty i oni żyją w przekonaniu, że ponieważ premier wraz z PFR-em rozdali sporą sumę pieniędzy, to że sytuacja jest dobra, a sytuacja nie jest dobra. Przed chwilą przy stoku Harenda rozmawialiśmy z właścicielami szkółki narciarskiej. Oni mówią, że w ogóle żadna pomoc nigdy do nich nie trafiła.
Widzieliśmy przy Gubałówce pozamykane stragany, widzieliśmy właśnie te nieczynne stoki narciarskie, mijaliśmy pensjonaty, schroniska, kwatery, z których przecież niektórzy z nas sami korzystali. No, są z nami też działacze, którzy tutaj mieszkają. Oni by najwięcej powiedzieli i myślę, że powiedzą za moment. Ja tylko wspomnę, że mamy za sobą konferencję prasową pod Wielką Krokwią. Na szczęście media dopisały. Mam nadzieję, że zrelacjonują to, co zapowiedzieliśmy z Konradem przed godzinę temu. I to jest projekt ustawy, która ma całkowicie uchylić restrykcje gospodarcze. Koniec z ograniczeniami gospodarki, koniec ze straszeniem ludzi zwrotami pomocy z PFR-u, koniec z zastraszaniem przedsiębiorców karami administracyjnymi, policją i sanepidem. Pozwólmy tym wszystkim, którzy chcą uczciwie pracować, zarabiać samym na siebie, a nie jedną ręką tłamsić ich, wpychać im głowę pod wodę, topić tych ludzi, a drugą ręką tą marchewkę na kiju przed nimi wystawiać, czyli tą pomoc z PFR-u, wraz z którą bierze się zobowiązanie, że nie wolno zmienić stanu zatrudnienia. Od jednego z przedsiębiorców słyszałem, że na tym samym stanowisku on nie może jednego człowieka zwolnić, innego zatrudnić, bo podobno już to może być uznane za zmianę stanu zatrudnienia i na tej podstawie mógłby stracić pomoc. Kuriozalna sytuacja absolutnie.
A takich kuriozalnych sytuacji jest niestety w dobie kryzysu coraz więcej. Porozmawiam właśnie z lokalnymi tutaj osobami, które prowadzą swoje biznesy, które mogą nieco więcej powiedzieć o tym, jak wygląda to wszystko na Podhalu. Panowie, no, bardzo proste pytanie o nastroje, o to, czego wy tutaj oczekujecie w tych najbliższych dniach po tym, jak zapowiedziane zostało to góralskie weto, no i otwarcie na nowo swoich biznesów.
No my mamy tutaj podstawową kwestię, którą chcielibyśmy uzyskać, czyli to, żeby rząd po prostu nie dotował, nie dawał nam jakichś pieniędzy, zapomóg i tak dalej. Po prostu chcemy pracować. Chcemy uczciwie zarabiać, chcemy otworzyć biznesy, które mamy. Cała branża turystyczna, hotelarska, gastronomiczna, transportowa, eventowa czeka po prostu tak naprawdę na otwarcie, które nie wiadomo nawet kiedy będzie. Miało wszystko się zakończyć już teraz w styczniu. Jakieś przesłanki są do tego, że będzie to przedłużone aż do końca marca, czy nawet początku kwietnia. I stwierdziliśmy, że będziemy działać w świetle prawa, czyli będziemy podążać za polską konstytucją, w której mamy jasno zapisane w artykule 22, że nie można zakazać działalności gospodarczej innym aktem niż ustawa. A wszystkie działania rządu, na których teraz tak by cała administracja państwowa polega, to tylko i wyłącznie rozporządzenia. Mamy już pierwszą jaskółkę, która daje tutaj nam jakąś nadzieję, czyli wyrok Sądu Administracyjnego w Opolu, który przyznał rację, że można otworzyć, można działać normalnie. I stąd też poparcie dla tego oddolnego ruchu, którym jest góralskie weto.
No właśnie, góralskie weto, czyli porozumienie kilku różnych branż, no ale są to branże bliskie sobie, to takie naczynia połączone. I pytanie, czy podjęliście decyzję o jakiejś takiej wspólnej strategii, no i jak ten protest również, bo chciałem zapytać, czy oprócz samego otwarcia biznesów planujecie różnego rodzaju manifestacje, pikiety?
Przede wszystkim najważniejsze jest w tej chwili dla nas otwarcie biznesów, bo od tego tak naprawdę zależy nasza przyszłość. To jest, że tak powiem, najważniejszy priorytet. O manifestacjach, o protestach będziemy myśleli, jak zaczniemy normalnie żyć i normalnie zarabiać. No i powoli będziemy próbować otwierać te biznesy wbrew temu, co myśli i co próbuje nam narzucić rząd.
Jesteście zmobilizowani, nie boicie się reperkusji, nie boicie się wszelkiego rodzaju kontroli, no bo tych nie można wykluczyć, one na pewno będą i też moje pytanie do was, czy zakładacie, że wy będziecie w jakiś sposób zastraszani?
Z całą pewnością jakieś represje rząd będzie stosował w stosunku do nas. Natomiast prawo jest po naszej stronie, jak tutaj moi szanowni przedmówcy raczyli wspomnieć. I będziemy wychodzić na drogę postępowania sądowego, żeby to wszystko zrobić zgodnie z prawem, a nie wbrew prawu, tak jak to w tej chwili robią rządzący.
Da się odrobić te straty, które ponieśli przedsiębiorcy do tej pory, no bo zamknięta gospodarka, chociażby gastronomia jest od 24 października, to jest przeszło 70 dni, więc czy jeszcze w sezonie, szczególnie tutaj na Podhalu, te straty są do odrobienia?
No oczywiście, że w tym roku już nie jesteśmy w stanie odrobić tych strat, ponieważ do tej pory nic nie otwarte mamy. Tutaj mamy przykład jednej z restauracji, która widzimy. Dania na wynos, ludzie stoją w kolejkach, następnie te osoby będą jadły przy tych koszach na śmieci dania. Czy to jest normalne, czy to tak wygląda wolność w naszym kraju? Tego nie można opisać, tego nie da się wyjaśnić, dlaczego tak się właściwie dzieje. Niestety tych strat już na pewno nie odrobimy. Mamy nadzieję, że rząd od poniedziałku uchyli się za nami, za przedsiębiorcami, za zwykłymi ludźmi, obywatelami i otworzy po prostu tą całą naszą gospodarkę. Mamy takie nadzieje.
Nadzieję tutaj na Podhalu, ale nie tylko, bo tak jak mówiliśmy wcześniej, w całej Polsce restauratorzy, hotelarze, przedsiębiorcy buntują się wobec obostrzeń, które nakłada rząd Prawa i Sprawiedliwości i chce otworzyć na nowo swoje biznesy. To już po 18 stycznia. Jak będzie, czas oczywiście pokaże. Wszyscy na pewno, szczególnie przedsiębiorcy, liczą na to, że ich mobilizacja coś wniesie.
Ja zakładam maskę, ale wie pan.